W ostatnich miesiącach mieliśmy prace w Brukseli, które de facto znowu ograniczają możliwość płatności gotówkowych.
Mieliśmy kolejną nowelizację dyrektywy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, tak zwanej dyrektywy AML-owej, od Anti-Money Laundering. No i teraz nie wchodząc w jakieś tam techniczne szczegóły, bo co do zasady przeciwdziałanie praniu pieniędzy jest bardzo ważne i tego rodzaju regulacje co do zasady są potrzebne, nie będziemy teraz o ich kształcie dyskutować, natomiast to, co dotyka każdego obywatela od najwcześniej za 3 lata, znaczy w perspektywie 3 lat to ma wejść w życie w krajach członkowskich. No to mówimy tutaj o dwóch limitach. Pierwszy w wysokości 10 tysięcy euro, powyżej którego nie wolno będzie rozliczyć się gotówką. Będzie totalny zakaz rozliczenia gotówką transakcji o równowartości powyżej 10 tysięcy euro.
Rozliczenia, ale de facto w szarej strefie dalej będę mógł zapłacić.
Tak, czyli teraz jeśli ktoś ci wystawił fakturę na 100 tysięcy złotych i zapłaciłeś nią gotówką, no to była faktura, były zapłacone podatki.
Mogą być pytania.
Mogły być pytania, natomiast to jest legalna transakcja, wszystko jest super. Teraz to będzie nielegalna transakcja, więc jeśli chciałbyś zrealizować taką transakcję, to musisz przejść do szarej strefy, nie możesz jej zrobić legalnie. No i teraz co ważne, od 3000 euro będzie obowiązek identyfikacji i rejestracji i zgłaszania klientów realizujących taką transakcję. Więc jeśli drogi słuchaczu, droga słuchaczko, pójdziesz do sklepu, nie wiem, do elektromarketu, kupisz laptopa i smartfona i zapłacisz gotówką, no to trzeba będzie się wyspowiadać, kim jesteś.
Albo kupisz jedną monetę złota.
Tak, albo, no zachęcam, oczywiście zachęcam. Jest
Jeszcze raz, to jest kwota 3000 euro.
bez jakiejkolwiek waloryzacji, więc
Czyli kupuję coś za 15 tysięcy złotych, jakiś ogromny telewizor wielocalowy i będę musiał pokazać dowód osobisty w sklepie?
na przykład. Tak, i będziesz musiał podpisać dokument, że ty to ty i że to ty kupujesz za gotówkę tego dnia, a jak będziesz kupował na przykład trzeci raz coś w tym sklepie w ciągu roku, to cię zapytają, a skąd pan ma na to pieniążki i dlaczego. No i teraz sklep naprawdę nie będzie chciał tych informacji, więc z perspektywy sklepu to jest tylko koszt. To jest kompletnie zbędny koszt, bo to nie są żadne dane marketingowe, które oni mogą sobie jakoś w mistyczny sposób wykorzystać. To jest stricte przerzucanie pewnego rodzaju wręcz policyjnych obowiązków na sklepy, na przedsiębiorców. No więc co się może wydarzyć, co jest najbardziej przerażającym scenariuszem? No to tego rodzaju sklepy na przykład zaprzestaną akceptacji gotówki powyżej tego poziomu. Czyli gotówką będzie można zapłacić tylko do tej identyfikacji, żeby nie musieć się tym zajmować. No to spowoduje zmniejszenie ilości gotówki w obiegu, no i dalej taką spiralę ograniczania dostępu do gotówki.